Stałem przed kamienicą przy ulicy Floriańskiej, trzymając w dłoni pomiętą kartkę z adresem kancelarii prawniczej. Krakowski wiatr październikowy szczypał policzki, a ja czułem, jak serce bije mi coraz szybciej. 20 lat. 20 lat, odkąd ostatni raz postawiłem stopę w tym mieście. Nazywam się Marek Kowalski, mam 50 lat i przez ostatnie dwie dekady żyłem jak wygnany syn. Wszystko zaczęło się od kłótni z ojcem o moją decyzję, żeby zostać nauczycielem zamiast przejąć rodzinny interes budowlany. Wtedy wydawało mi się to tak proste. Chciałem kształcić młode umysły, a nie układać cegły jak mój starszy brat Tomasz. Jesteś idealistą, Marek, powiedział mi ojciec 20 lat temu. A idealiści w życiu nic nie osiągają. Odszedłem z domu w gniewie, przeniosłem się do Gdańska i od tamtej pory kontakt z rodziną ograniczał się do krótkich rozmów telefonicznych z matką, które z czasem też się urwały. Tomasz został w Krakowie, przejął firmę, ożenił się z Anną i ma dwójkę dzieci. Ja zostałem kawalerem, mieszkam w małym mieszkaniu i uczę historii w gimnazjum. Wczoraj dostałem telefon od prawnika. Ojciec zmarł tydzień temu na zawał serca. Matka nie żyje już 3 lata, nawet na jej pogrzeb nie przyjechałem, bo Tomasz jasno dał mi do zrozumienia, że moja obecność nie jest pożądana. Proszę przybyć na odczytanie testamentu jutro o godzinie 14, powiedział suchy głos mecenasa Nowaka. Teraz idę ciemnymi schodami tej starej kamienicy. Nogi się pode mną trzęsą. Na drugim piętrze widzę tabliczkę. Kancelaria prawnicza magister Jerzy Nowak. Pukam niepewnie. Proszę. Słyszę z wnętrza. Otwieram drzwi i widzę małe biuro z ciężkimi meblami, a za biurkiem siedzącego starszego mężczyznę w okularach. W kącie pomieszczenia, na skórzanej kanapie, siedzi Tomasz. Wygląda dokładnie tak, jak go zapamiętałem, tylko włosy ma bardziej przerzedzone, a brzuch większy. Nosi drogi garnitur i złoty zegarek, widać, że interes idzie mu dobrze. Kiedy mnie widzi, jego twarz tężeje. O czym ty myślisz? Szepce gniewnie, wstając z kanapy. Nie masz tu czego szukać, Marek. Ojciec nie chciał cię widzieć przez 20 lat. Tomek, zaczynam, ale on przerywa mi gestem ręki. Nie waż się mówić, syczy przez zęby. Siedziałeś w Gdańsku, kiedy ojciec chorował. Nie było cię, kiedy matka umierała. A teraz przychodzisz po pieniądze. Mecenas Nowak kaszle dyskretnie. Panowie, proszę usiąść. Mamy do omówienia ostatnią wolę pana Stanisława Kowalskiego. Siadam po przeciwnej stronie od Tomasza. Czuję jego wzrok jak sztylety. Prawnik otwiera teczkę i wyciąga grube dokumenty. Testament sporządzony został 6 miesięcy temu, w pełni świadomości. Pan Stanisław był bardzo precyzyjny co do swoich życzeń.
Zaczyna czytać. Tomasz otrzymuje firmę budowlaną, dom rodzinny przy ulicy Karmelickiej i większość oszczędności. Sprawiedliwe? Myślę. To on był przy ojcu, to on prowadził interes. Dla syna Marka, mecenas podnosi wzrok z nad dokumentu. Sala rzeczywiście zamarła. Tomasz patrzy na prawnika jak na ducha, a ja przestaję oddychać. Mecenas Nowak poprawia okulary i kontynuuje czytanie. Dla syna Marka Kowalskiego pozostawiam dom letniskowy w Zakopanem przy ulicy Kościeliskiej wraz z działką, a także zawartość skrytki depozytowej numer 147 Banku PKO SA, oddział Kraków Centrum. Tomasz zrywa się z krzesła tak gwałtownie, że przewraca stojący obok stolik z kawą. To niemożliwe. Krzyczy. Ojciec powiedział mi, że wydziedziczył Marka, że dla niego nie ma już miejsca w rodzinie. Mecenas spokojnie składa papiery. Panie Tomaszu, testament jest prawomocny. Pański ojciec był bardzo konkretny w swoich postanowieniach. Oprócz tego prosił mnie, żeby przekazać panu Markowi tę kopertę. Wyciąga białą kopertę z moim imieniem napisanym charakterystycznym pismem ojca. Ręce mi się trzęsą, kiedy ją biorę. Tomasz chodzi po biurze jak ranny zwierz. Nie rozumiem tego, mówi, więcej do siebie niż do nas. Spędziłem z nim ostatnie 20 lat. To ja budowałem firmę razem z nim. To ja opiekowałem się matką, kiedy chorała. A on zostawia Markowi dom w Zakopanem. Ten dom, gdzie spędzaliśmy wakacje jako dzieci. Czuję ukłucie w sercu. Pamiętam te wakacje. Ojciec uczył nas łowić ryby w Dunajcu, matka robiła oscypek na śniadanie, a my z Tomaszem budowaliśmy szałasy w lesie. Byliśmy wtedy najlepszymi przyjaciółmi. Tomek, mówię cicho. Ja też nie rozumiem. Myślałem, że ojciec mnie nienawidzi. Nienawidził. Odpowiada ostro. Mówił mi to setki razy. Tomek, ty jesteś moim prawdziwym synem. Marek to marzyciel, który porzucił rodzinę dla swoich ideałów. Mecenas Nowak kaszle ponownie. Panowie, jeśli pozwolą, mam jeszcze jedno zlecenie od pana Stanisława. Prosił, żeby przekazać panom, że w domu w Zakopanem znajduje się coś, co może wyjaśnić jego decyzję. Mam klucze. Wyciąga stary, mosiężny klucz z ozdobnym łańcuszkiem. Poza tym, panie Marku, jutro może pan odebrać zawartość skrytki. Będzie potrzebował pan dowodu osobistego i tego dokumentu. Daje mi poświadczenie spadkowe. Cała sytuacja jest jak zły sen. Nie mogę pojąć, dlaczego ojciec, który przez 20 lat traktował mnie jak powietrze, zostawił mi cokolwiek. Jadę do Zakopanego, mówię stanowczo. Muszę to zrozumieć. Nie pojedziesz sam, odpowiada Tomasz, a w jego głosie słyszę coś, co może być początkiem porozumienia. To znaczy, jeśli pozwolisz, pojadę z tobą. Ten dom też był częścią mojego dzieciństwa.
Patrzymy na siebie po raz pierwszy od 20 lat nie z nienawiścią, ale z pewną nadzieją na wyjaśnienie. Na dworze zaczyna padać deszcz, a krople bębną w okno kancelarii jak stare wspomnienia, które domagają się uwagi. Podróż do Zakopanego przebiegła w milczeniu. Tomasz prowadził swoje BMW, a ja gapiłem się przez okno na mijające krajobrazy. Gdy dotarliśmy pod dom przy ulicy Kościeliskiej, obaj zatrzymaliśmy się na widok znajomej chatki góralskiej. Dom wyglądał dokładnie tak, jak go pamiętałem z dzieciństwa. Ciemne drewno, rzeźbione balkony, małe okienka z kolorowymi żaluzjami. Tylko teraz wszystko było zaniedbane, farba łuszczyła się, a ogród zarósł chwastami. Ojciec przestał tu przyjeżdżać po śmierci matki, powiedział Tomasz, otwierając bramkę. Mówił, że za dużo wspomnień. Klucz wszedł łatwo w zamek. Wnętrze pachniało stęchlizną i drewnem. W salonie stał stary komin, przy którym kiedyś graliśmy w szachy z ojcem. Na ścianach wisiały te same obrazy, góralskie pejzaże i stare fotografie rodzinne. Pamiętasz to? Tomasz wskazał na zdjęcie, gdzie obaj, jako chłopcy, trzymamy wielką rybę złapaną w Dunajcu. Pamiętam, odpowiadam. Byłem wtedy taki dumny. Pierwsza ryba w życiu. Rozglądamy się po domu, ale nic niecodziennego nie znajdujemy. W kuchni naczynia stoją dokładnie tak, jak je zostawiła matka. W sypialni rodziców łóżko starannie posłane, jakby ktoś miał przyjść za chwilę. Może na strychu? Sugeruje Tomasz. Wchodzimy po skrzypiących schodkach. Strych jest pełen kartonów, starych mebli i pamiątek. I wtedy go widzę, mały, drewniany sekretarzyk, który pamiętam z dzieciństwa. Matka zawsze mówiła, że to jej skarbnica wspomnień. Podchodzę bliżej. Na blacie leży list z moim imieniem na kopercie. To pismo ojca, szepcze. Otwieram drżącymi rękami. Mój drogi Marku, jeśli czytasz te słowa, znaczy, że już mnie nie ma. Wiem, że jesteś zdziwiony moją decyzją. Przez 20 lat byłem na ciebie zły, ale nie z powodów, które myślisz. Byłem zły na siebie. Na to, że pozwoliłem dumie stanąć między nami. Na to, że nie potrafiłem ci powiedzieć, jak bardzo byłem z ciebie dumny, gdy zostałeś nauczycielem. Kilka miesięcy temu zachorowałem. Doktor powiedział mi, że zostało mi niewiele czasu. Poprosiłem Tomka, żeby do ciebie zadzwonił, ale on odmówił. Mówił, że jesteś dla nas martwy. Wtedy zrozumiałem, jak bardzo nasze rodzinne rany zakażone są dumą i W tym sekretarzyku znajdziesz listy, które pisałem do ciebie przez te wszystkie lata, ale nigdy nie wysłałem. Znajdziesz też artykuł z lokalnej gazety, gdzie otrzymałeś nagrodę za najlepszego nauczyciela roku w Gdańsku. Mama wysłała mi go pocztą. Płakałem wtedy, Marku. Płakałem z dumy i ze żalu.
Dom w Zakopanem to miejsce naszych najpiękniejszych wspomnień. Chcę, żebyś miał gdzie wracać. Chcę, żeby twoje dzieci, jeśli kiedyś je będziesz miał, mogły łowić ryby w tym samym miejscu, co my. Wybacz mi, synu. Wybacz mi te stracone lata. Kocham cię. Ojciec Tomasz czyta za moim ramieniem. Widzę łzy w jego oczach. Boże, szepcze. On był ze mnie dumny. W sekretarzyku rzeczywiście znajdujemy pożółkłe listy, nigdy nie wysłane. Dziesiątki listów pełnych żalu, miłości i tęsknoty za synem, który odszedł. Marek, mówi Tomasz, a jego głos drży. Ja też cię przepraszam. To ja go namawiałem, żeby do ciebie nie dzwonił. Byłem zazdrosny, że cię wspomina, że o ciebie pyta. Myślałem, że jeśli odetnę go od ciebie całkowicie, będzie tylko mój kropka. Patrzymy na siebie, dwaj dorośli mężczyźni, którzy przez 20 lat żyli w cieniu nieporozumienia. Rozdział 4. Pojednanie i nowe początki. Zostaliśmy w Zakopanem na noc. Po kolacji, którą zrobiliśmy z zapasów znalezionych w spiżarni, siedzieliśmy przy kominku jak za dawnych czasów. Tomasz opowiadał mi o swoich dzieciach Kasi i Michale, o tym, jak bardzo są podobni do nas z dzieciństwa. Kasia ma 12 lat i uwielbia książki, mówi, grzebiąc w ogniu pogrzebaczem. Ciągle mnie pyta o ciotę Marka. Tak, właśnie ciotę. Nie wiedziała nawet, że jesteś mężczyzną. Śmiejemy się pierwszy raz od 20 lat. Michał ma 10 lat i marzy o zostaniu archeologiem, kontynuuje Tomasz. Anna mówi, że to pewnie po tobie. Zawsze byłeś mądrzejszy od nas wszystkich, kropka. Nie byłem mądrzejszy, Tomek. Byłem po prostu uparty. Następnego dnia jedziemy razem do banku odebrać zawartość skrytki. W środku znajdujemy dokumenty domu w Zakopanem, trochę oszczędności i jeszcze jeden list. Ten jest adresowany do nas obydwu. Moi drodzy synowie, jeśli razem czytacie te słowa, znaczy to, że może jeszcze nie za późno na pojednanie naszej rodziny. Tomku, byłeś zawsze moją prawą ręką. Lojalnym, pracowitym, oddanym. Ale czasami twoja lojalność zamieniała się w posesywność. Nie pozwalałeś mi tęsknić za bratem. Marku, byłeś moim marzeniem o lepszym świecie. Idealista, który chciał zmieniać świat przez edukację. Ale czasami twój idealizm zamieniał się w pychę. Nie pozwalałeś sobie na słabość, na przyznanie, że może się myliłeś. Czas, żebyście się odnaleźli. Czas, żeby nasze wnuki poznały swojego wujka. Czas, żeby rodzina znów była rodziną. W skrytce jest też coś jeszcze, stary notes z przepisami waszej matki. Może uda wam się razem upiec jej słynny makowiec na święta. Kochał was obydwu. Ojciec, pod listem rzeczywiście leży zmiętny notes matki, pełny jej charakterystycznego pisma i plam po mące. Pamiętasz, jak zawsze pomagaliśmy jej w kuchni na Wigilię?
Pyta Tomasz. Pamiętam. I jak zawsze kłóciliśmy się, kto będzie mieszał ciasto. Tomasz bierze głęboki oddech. Marek, zostań w Krakowie. Przynajmniej na jakiś czas. Anna będzie zachwycona, że w końcu cię pozna. A dzieci, one potrzebują wujka takiego jak ty. Kropka. Patrzę na brata, pierwszego człowieka, którego pokochałem i pierwszego, którego znienawidziłem. Widzę w jego oczach to samo pragnienie pojednania, które czuję w sobie. Mam jeszcze 2 miesiące urlopu dla poratowania zdrowia, mówię. Pomyślałem, że może mógłbym zostać do świąt. Pomóc ci przy firmie, poznać Anię i dzieci, może nawet spróbujemy upiec ten makowiec. Tomasz uśmiecha się przez łzy. Będziemy się kłócić o to, kto miesza ciasto. Na pewno, śmieje się. Niektóre rzeczy się nie zmieniają. Wychodząc z banku, czuję, jak ciężar 20 lat powoli spada z moich ramion. Na niebie nad Krakowem przebija się słońce przez chmury, a ja po raz pierwszy od bardzo długiego czasu wiem, że jadę do domu. Dom, który nie jest już tylko miejscem na mapie, ale miejscem, gdzie mam rodzinę. Miejscem, gdzie znów jestem synem i bratem. 6 miesięcy później siedzę w ogrodzie domu w Zakopanem i uczę Kasię i Michała łowić ryby w Dunajcu. Tomasz i Anna przygotowują obiad, a ja opowiadam dzieciom historię o ich dziadku i babci. W przyszłym miesiącu zaczynam pracę w krakowskim liceum. Nie rezygnuję z nauczania, to jest moje powołanie. Ale teraz robię to w miejscu, gdzie mogę być blisko rodziny. Czasami myślę o ojcu i zastanawiam się, czy widzi nas teraz, gdy śmiejemy się razem przy kolacji, gdy dzieci przytulają się do wujka Marka, gdy z Tomaszem planujemy rozbudowę firmy o dział edukacyjny. Może wybaczenie to nie tylko słowa. Może wybaczenie to drugie szanse, które sami sobie dajemy. Może miłość rodzinna jest silniejsza niż duma. Może nigdy nie jest za późno, żeby wrócić do domu.